Cześć, tu ekipa
Babzika.
Ha, bzika!
Mabzika i to na punkcie.
Treasure X!
Jeszcze raz, jak?
Treasure X!
Dragons Gold. Dzisiaj będziemy szukać, będziemy łowcami, tak?
Smoków.
Łowcami smoków. Szukać złota, tak? Jeszcze złoto. Seria.
Łowców smoków.
Czy znajdziecie skarb pokryty prawdziwym złotem? No, jesteśmy ciekawi. Nie wiemy. Firma Kobi od 5+, czyli powyżej 5 roku życia. Jakiś kościotrupek tutaj jest, który daje nam złoto. Co my tu jeszcze mamy? Tu jest napisane rozerwij, kop, wyciągnij z gluta, po skarb. Twoja droga po skarb. No zobaczymy, jak nam ta droga wyjdzie. Tutaj jest cała instrukcja, więc pozwolę sobie, żeby tutaj dokładnie przytoczyć, co tu trzeba na początek zrobić, bo tam coś się zalewało wodą, z tego co wiem, ale tutaj nic nie pisze, żeby wodą, no ale chyba przeczytamy.
Tak.
Pierwsza to jest znajdź mapę, później rozerwij złotą warstwę, czyli pamiętamy?
Tak.
Otwieramy i co mamy robić po kolei. Użyj oka smoka, aby odkryć sekret. Czyli pewnie będzie na mapie jakaś ukryty znak, żeby wiedzieć, gdzie kopać. Znajdź narzędzie do kopania. Później piątka to jest kop i rozkrusz bryłę. Szóstka to jest odkryj kości i broń. O matko. 7. Zbuduj swojego łowcę skarbów. To trzeba zbudować swojego łowcę? O mój Boże. No to się niemiło zaskoczyłam. Chociaż miło, niemiło, ale tego. Znajdź skrzynię ze skarbami. Szukaj w smoczym glucie. No proszę. Odkryj swój skarb. No to, kochani, zaczynamy w takim razie. Nie tracimy nadziei, że coś wykopiemy. Musimy pamiętać tylko, że najpierw znajdujemy mapę, otwieramy, szukamy oka i patrzymy na mapie tym okiem.
A tu, tak, tu zawsze się coś wykopuje, tylko że może to być złoto.
Znajdź narzędzie do... Ale prawdziwe złoto?
Tak, prawdziwe.
Serio?
No.
O, popatrzcie. No to napiszcie nam. Ach. Czy wyście znaleźli prawdziwe złoto? Znajdź narzędzie do kopania. Kop i rozkrusz bryłę. To co się zalewało wodą. Zobaczymy. Odkryj kości i broń. No i później składamy to. Jakiś glut będzie. No dobrze. Kochani, zaczynamy. Czyń honory. O, tutaj, kochani. Czynimy honory. My już tą folię taką zewnętrzną ściągnęliśmy. Ale uwaga, żebyście nie rozerwali.
Jest.
O, jest tutaj.
O, to jest folia.
Uwaga, znaleźliśmy mapę. Otworzysz, Macieju.
A tutaj otwieraj. Zobaczcie, jest tu wszystko. O, widzicie? Mhm. Tada, tada. Wow, z ogniem! Ogniowa mapa. Tu jest pożar, tu jest pokazane, że tu jest pożar. O, zobaczcie, jakiś tutaj jest taki. Jest tu napisane, co tu jest napisane. Treasure X, Dragon, Dragon Gold. I tu jest wszystko pokazane. Słuchajcie, co tu jest?
Złote skarby.
Wyprawa po język smoka, walka o ząb smoka, pościg za ogniem smoka. Ojej, ja nie wiem, czy ja chcę to wchodzić. Polowanie na ogień smoka, podróże po puchar smoka, poszukiwanie smoczego ducha, wyprawa po róg smoka, pogoń za księgą smoka. No i jest napisane: spójrz przez oko smoka, aby znaleźć X i odkryć skarb, który możesz znaleźć. No dobrze.
Ale to jeszcze na drugiej stronie jest.
A na drugiej stronie jest napisane, co tu trzeba.
To są kolekcja cała. To jest kolekcja.
A, tu jest, co jest w kolekcji. Takie złoto. O, zobaczcie, tutaj są.
To znaczy, że tu mam.
Co to jest? Co to jest? Pokryte prawdziwym... Aha, ultra rzadkie, pokryte prawdziwym złotem skarby. Takie coś możemy znaleźć. Już nie będziemy tu, to co już czytałam, prawda? Język smoka, ogon smoka, ząb smoka, ogień smoka, smoczy duch, róg smoka, puchar smoka i księga smoka. Później mamy przewodnik kolekcjonera i tu mamy arktyczni łowcy, toksyczni łowcy. Ciekawe, jaki nam się trafi. Śmieciarze. O, chyba śmieciarze nam do nas pasowali. <laughs> Wężowi korsarze. Skarboroboty. Wikingowie, dzikusy. O, dzikusy, zobaczcie. Mityczni rabusie. O, mityczni rabusie też by pasował do nas. No i dobrze, no to działamy. A tutaj jeszcze coś jest, ale nie mam pojęcia, co to jest. O, zobaczcie. Tu jest bardzo dużo informacji, słuchajcie. Łowcy węża, skalna. No i tutaj jest napisane. Tutaj już jest zapisane. Możecie otwierać to. To już to otwiera. Tutaj już mają nożyczki. O, pokażcie, tu jest perforacja chyba. O, zobaczcie, dobrze. Ale wy... O, zobaczcie, jaki złoty. O, już mi się podoba taki pucharek. Jest tu napisane, zalej wodą i 30 sekund. To będziemy liczyć do 30.
Tak.
Co tam było w środku, Macieju?
To jest do wykopalisk.
O, jest to narzędzie, czyli już mamy któryś poziom. O, przepraszamy, że trzęsiemy tak, ale to już my już jesteśmy, kochani, na czwartym, nie na trzecim, na czwartym, a trzeci był to oko.
Chyba czwarty.
Zaraz to otworzymy, zobaczymy, czy jest to oko smoka.
Tak. Wyjęłam już to do wykopalisk.
Tak, i tu mamy tak. Tutaj trzeba otworzyć to. Musicie to, o, tutaj mamy do wykopalisk, a tutaj otwieramy. Tam jest perforacja chyba z tego, co tego.
Rozerwij dużą złotą warstwę, przyłóż oko smoka do swej... To uwaga, żeby tylko oka smoka nie uszkodzić.
Jak to otworzyć?
Spójrz
O kurczaka.
przez oko, aby znaleźć X. Aby kopanie było łatwiejsze, umieść bryłę na 30 sekund pod bieżącą wodą. To ma być pod bieżącą wodą. No.
Jak to otworzyć?
Przekop się przez bryłę, aby odkryć sekret ukryty w środku. No to będziemy kopać.
Teraz trzeba będzie to otworzyć, tylko że to jest strasznie ciężko się to otwiera.
A czemu ja się nie dziwię? Tutaj dajcie, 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 zobaczcie.
Proszę o nożyczki.
Nie, ja nie mam ręki, żeby to otworzyć.
Dobrze.
O, tutaj jest taki, słuchajcie, tu jest taki numer.
O, to jest perfuracja. To jest numer, że to jest oryginalne, że to nie jest podróbka.
Tak, że to jest oryginalne, kupione.
Bo może być podróbki.
Może być i podróbka, nie wiem. Nie interesowało mnie nigdy podróbki, tylko... O, tutaj jest bardzo prosto, zobaczcie.
Oryginalne. Perfuracja.
O, i wcale nie jest trudne, tylko trzeba mieć pomysł na...
O, jest otworzona. Teraz trzeba otwierać. Ach.
O, zobaczcie, tutaj taka glina.
I przechodzi. To wszystko. No. I się ogólnie wodą roztopuje, więc no.
Nie, rozcieńczać trochę wodą, żeby mniej było kopania, czy to, żeby łatwiejsze było kopanie. Tak tutaj jest napisane na instrukcji.
Taka jest sprawa.
I to całą bryłę się tutaj, chociaż jest oko, to teraz zrobimy sobie oko.
Jest oko! Oko jest. Jest oko.
O, widzicie, oko, mamy oko.
Teraz trzeba zrobić oko. O, spadło.
Wyciągamy oko.
Mamy oko.
Czy ono jest rozpakowane już?
Oko nie ma. Oko nie jest oko. Tak wygląda oko.
Dobrze, teraz zobaczymy sobie na tym, gdzie tu mamy tym okiem.
No, zobaczymy.
Ale musisz pokazywać. Nie tak, nie tak, nie tak, nie tak. Jeśli już pokazujesz, to tak.
Dobrze.
I patrzymy, co to ma nam pokazać.
Tu nie ma. Nie ma. Tutaj nie ma. Jest chyba X. Widzę X.
Czekaj, gdzie było? Było już? W oku?
X? Nie, coś niego nie było. X! Dobrze.
To jest ten X?
Mi się wydaje, że chyba to tutaj jest X.
No tak, tak nawet bez oka widać, nie? Że jest...
Tak, trochę takie, z tym okiem to jest takie wpis na wodę fotomontaż.
O, przepraszamy. No z tym okiem, ale czekaj, bo może coś już wyjść.
Tak, po tym oku to jakby nic nie widać.
Czyli my mamy taki znaczek, czyli będziemy, podejrzewam, że my będziemy mieć, zaraz wam powiem co.
Puchar ten dziwny.
My będziemy mieć podróż po Puchar Smoka.
No, puchar to...
Czyli rozpoczynamy wędrówkę po Puchar Smoka. Super! Świetnie nam się trafiło. Zobaczymy, kto nam będzie pomagał w tym pucharze szukania tego pucharu smoka. Czyli tak, to jest bryła, którą trzeba pod bieżącą wodą na 30 sekund. To teraz Aurelina idzie Pod bieżącą wodą.
A to...
Czekaj, czekaj, czekaj. A może tak, czekaj, czekaj, czekaj. Bo tu pokazują, że pod bieżącą wodą. No widzisz, zalewa się. To teraz Aurelina idzie z tym
Za chwilę wam pokażemy.
i liczy 30 sekund.
Tam.
Tak, tak. Lejesz wodę zimną na to i liczysz, idzie do łazienki i liczy 30 sekund.
Dobrze. Dobrze. Ale pokażemy wam, co się stanie potem.
Tak, i zaraz przyniesie, a my się tu pozastanawiamy, co to może być ten puchar smoka. Tak, Maciuś?
Tak.
No, Maciuś tu ma gotowy, pokaż ten sprzęt. Ma gotowy sprzęt do kopania, ale trzymaj, trzymaj sobie. Do kopania. My przynieśliśmy sobie zieloną miskę, słuchajcie, zieloną miskę do tego, żeby...
A to? A tak? Co to jest?
Fajne jest, prawda? Zieloną miskę sobie przynieśliśmy, żeby nam łatwiej było kopać i żeby bałaganu dużego nie narobić w salonie, bo łatwo zrobić bałagan. O, i później na przykład ubrudzić rzeczy. No zobaczymy, słuchajcie. Pierwsza nasza...
Mogę łazić.
Tak, możesz iść zobaczyć, jak tam się myje to. I szczerze, to pierwsza nasza taka akcja, nie wiemy, co to jest, a chcieliśmy bardzo spróbować, więc mamy 30 sekund minęło.
Tak, właśnie idziemy z tym, tylko
Dobrze.
trochę się rozpuściła.
O.
Jakby ja dużo zostało, ale jest... To znalazła...
Czyli, bo nie dawałaś 30. Daj tutaj.
Jest jakiś tutaj topór.
O, ale zobaczcie, tu już Aurelinie się to tego jest za dużo wody i nie liczyłaś 30.
Topór jest. Liczyłam.
Nie, na pewno nie było 30, bo to...
Tu proszę zobaczyć.
O, zobaczcie, jakoś mamy głowę. Weź to tym się tutaj.
Proszę bardzo.
Zobaczcie. Musicie pamiętać, że nie lejemy dużo wody na to i niedługo, bo widzicie, co się stało, że no nie jest to miłe takie już kopanie, jak jest, o.
Tak, to już tak, to jest tak jakby zginął coś.
Mhm.
O, głowa jest!
Ale tutaj coś jest, o, Maciej, zobacz, co tu jest.
Głowa. Jest jakaś głowa się wyciąga.
O. O, zobaczcie, tylko tutaj, o.
Głowa! Jest głowa!
O matko, jest głowa.
Głowa!
To głowa taka jest?
Tak, to głowa. Jakiegoś chyba wikinga mamy.
Zobaczymy.
Wikinga mamy.
O, chyba mamy wikinga. No zobaczcie, ale dobrze, dobrze, kopiemy, kopiemy. Trzeba to złożyć teraz. Teraz, aha, jest glutek. A tam coś jeszcze zostało?
Chyba już nie.
No nie wiem, bo mamy, opatrzcie się, mamy tutaj tak. No tutaj Maciejo kopie, a ja szukam, o. Ja bym prosiła, żebyś ty poszła to umyć teraz. Bo to chyba jest jeszcze zapakowane nawet, nie? Nie jest zapakowane?
Nie, ten topór.
Tak, chyba folią.
Nie który, tylko topór jest.
Ale weźmiesz to, zobaczcie, mamy takie, jest tułów, są nogi, ręka jedna, masz drugą rękę i mamy młotek i głowa.
Tak, trzeba umyć. I jest druga ręka i jest jeszcze głowa. Mi się wydaje, że to chyba jest wiking.
To teraz sobie zabieraj to i umyj porządnie.
To są wikingi.
A ja poszukam, słuchajcie, w tym wszystkim.
To Tu jest.
O, coś tam znajdziesz, tylko że paluszka, żebyś nie uderzył. Dobrze?
Ojej, nie, wystarczy, bo cały dywan, wszystko będzie w tym. Zobaczcie, to jest... O, chyba nie ma już nic tutaj. Chyba nie ma. Tu jeszcze ten glutek piracki, co oni mówili, że są. Mogę prosić, Macieju, tą deseczkę, tą niebieską od ciebie, ale idź umyj ręce, bo cały koc, wszystko jest brudne. Także brudna robota ogólnie.
Jest.
To ciebie, ty masz czyste ręce? To ja cię poproszę, żebyś przyniosła tą niebieską deseczkę, o tutaj tą, taką zieloną, taka zielono-niebieską.
Trochę. Proszę,
Podłóż tutaj, żeby